No to pora na uciekające kurczaki. Właśnie, uciekające kurczaki. Dawno nie widziałem tego filmu. Znaczy, po raz pierwszy zobaczyłem pierwszą część dopiero na Netflixie. Na telewizji jakoś nie mogłem trafić. No ale dobra. Czas na skalę od, od tego, że warto obejrzeć ten film, do rodzaju takiego. Wierzcie mi, chyba jeszcze się trafi jakiś film, do którego można przyda-, przydać mu ten rodzaj. Ale raczej dam mu odrobienie zaległości, takie dziewięć na dziesięć. O, to nie jest takie arcydzieło. I no to czas skrócić historię. Tak, y, główni bohaterowie zaczynają swoje sielankowe życie. Niestety wszystko wywraca ich, y, córka Ginger, czyli Molly. Niestety ona jest jak matka, jest żądna przygód, więc uciekła, a, a Ginger nadal boi się całego świata wewnętrz-, zewnętrznego z powodu tego, co im się przydarzyło. Niestety Molly uciekła z wyspy, jak to już wcześniej powiedziałem, więc, no i trafia razem z nowo poznaną przyjaciółką. No i taka mała ciekawostka, w zwiastunach to można było się pomyśleć, że, że Frizzle jest córką Mac. No czasem można się pomylić. No i tam trafiają do pewnej fermy. No i jak się okazuje, je bardzo podejrzanej fermy, ponieważ nagły zwrot akcji, Tweety przeżyła. Jak omyli się, Tweety będzie, będzie robiła nuggetsy. No i więc Ginger razem z jej koleżankami i Fowlerem, niestety bez Rockiego, bo jak się okazuje, Rocky też utknął w tej fermie, próbują ich uratować. No to, no to na co mi się na pewno nie podobało? Na pewno mi się nie podobało to, te zmiany castingowe, bo, bo przecież sprawdziłem na przykład, e, sprawdziłem na przykład Edytę Olszówkę, która nadal żyje, jak się okazuje, więc po co te zmiany?
Naprawdę nie mieli, nie mogliście dać na poprzednich w, w ogóle tak nie czuć, że to jest sequel, że gdyby puścili sam dźwięk, to wtedy by się nie dało poczuć tego, że to jest z poprzedniej części. Nawet nie są zachowane takie same osoby. Jedyne kogo zachowali, to Izabelę Bukowską, panią Izabelę Bukowską oraz panią Elżbietę Kopocińską jako Ginger i Babs. No i to tyle z połączeń. I druga, najważn- druga ważniejsza rzecz, która mi się nie podobała w tym, to to, że no wątki trochę odbiegają od siebie. Na przykład taki Fowler. O ile w poprzedniej części jego irytacja była spowodowana tym, że on naprawdę był w wojsku, że, że ta historia w tej fermie łączyła się z historią jego osobowości w Rafie. Co ciekawe, nawet tego Polacy nie przetłumaczyli. To na dodatek ledwo co z nim zrobili. Znaczy pomógł im na końcu, ale ja nie chcę spoilerować, jak on to zrobił, ale pomógł im na końcu, ale to nie wyglądało aż tak świetnie. No ale ważne, że chociaż zachowali tę samą animację. To trzeba im przyznać. W ogóle też obejrzałem making ofy i mogę uznać, że idealnie zrobili swoje. Trud, trud w animacji, który był dla nich trudny, okazał się dla nich wartościowy, no i to były nawet dobre sceny. No ale tak jak już mówiłem, dubbing oraz wątki, wątki poboczne to skipści. Chociaż ten dubbing to tylko w Polsce, to taki mały minus, ale wątki to jakoś niespecjalnie.